Zapraszam na krótką analizę, a dzisiaj spojrzymy na spółkę MEDAPP, spółka z rynku New Connect, trochę mniejsza. To, co też zawsze powtarzam przy rynku New Connect, należy uważać na po prostu mniejszą płynność, mniejsze obroty, co może skutkować tym, że jakieś większe transakcje, czy to kupna, czy to sprzedaży, bardzo mocno będą ruszać kursem. Należy to mieć na uwadze, decydując się na jakieś transakcje. A teraz już przechodząc do analizy, proszę spojrzeć, jak długo przebywaliśmy w tym ruchu takim bocznym, który jest zaznaczony w tym fioletowym polu. Praktycznie kilka miesięcy poruszaliśmy się w oko-, w przedziale od osiemdziesięciu siedmiu groszy do ponad złotówki, równej złotówki. No i nastąpiło, powiedziałbym, czwartego stycznia na początku roku wybicie z tego właśnie, z tego fioletowego pola. Wybicie dość dynamiczne, no bo jeżeli by policzyć ten szczyt, najwyższy poziom, no to byliśmy nawet ciut powyżej złotówki i pięćdziesięciu groszy. Nie było to nawet takie wybicie, jakich wiele na rynku New Connect, na zasadzie jedna sesja z trzydziesto, czterdziesto nawet czasem procentowym wzrostem, a kolejna sesja przynosi na przykład trzydziestoprocentowy spadek i wracamy do punktu bazowego albo jeszcze ciut niżej. W tym wypadku było to kilka sesji takiego wzrostu, zbierania się, ale jednak po dotknięciu tego poziomu złoty pięćdziesiąt, cofnięcie, to już było widać, proszę spojrzeć na ten górny, długi cień. Można było się spodziewać, że właśnie po takim zachowaniu w, w trakcie tej sesji kolejne sesje przyniosą spadki, to jakieś, jakoś nie powinno dziwić. No i te spadki, proszę spojrzeć, jak były dynamiczne. dziewięcioprocentowy, szesnastoprocentowy i jeszcze prawie jedenastoprocentowy spadek, potem chwila zawahania, no i wydawałoby się, że tutaj ta zielona świeca, no to będzie, znowu będziemy poruszać się w tych rejonach, w okolicach złotówki, no i może taki ruch będzie trwał, trwał i za jakiś czas znowu będziemy obserwować takie wybicie. No niestety tak się nie stało. Ten poziom, w którym walory tak długo przebywały, te poziomy tak właściwie też zostały wyłamane, prawie siedemnastoprocentowy spadek. No i od tego momentu kurs się odsunął bardzo mocno, no bo spadliśmy nawet poniżej czterdziestu groszy, do okolic groszy trzydziestu siedmiu, także byliśmy bardzo nisko. Ten poziom trzydziestu siedmiu groszy spadki zatrzymał, a w mojej ocenie zatrzymał on je dlatego, że gdybyśmy sobie spojrzeli dużo, dużo szerzej na wykres, to tutaj mamy takie dwa dołki w roku dwa tysiące osiemnastym w lipcu i w październiku i to one moim zdaniem właśnie zadecydowały o tym, że ten poziom Tych trzydziestu powiedzmy siedmiu groszy zadziałał jako wsparcie i od niego walory odbiły. Odbiły nie jakoś wcale mało, bo nawet powyżej sześćdziesięciu groszy byliśmy. No i jednak teraz zawracamy, zawracamy. Kilka sesji na czerwono z dość nawet mocnymi spadkami, prawie siedem procent, pięć i pół procent. Ostatnia sesja, co ciekawe, praktycznie na zero. No i jesteśmy na bardzo ważnym poziomie pięćdziesięciu groszy. W tym przypadku będzie to na pewno też taki poziom psychologiczny, jak dla tej spółki, pięćdziesiąt groszy. Myślę, że może się bronić i tutaj wstrzymałbym się z jakimiś decyzjami, stwierdzeniami, które miałyby mówić o tym, że będziemy w najbliższym czasie obserwować spadek lub które miałyby mówić o tym, że będziemy obserwować wzrost. Ja na razie skupiłbym się na obserwacji zachowania kursu w najbliższych sesjach. Jeżeli ten poziom pięćdziesięciu groszy zostanie wybity, jeszcze może przy jakimś zwiększonym wolumenie, no to wtedy raczej spodziewałbym się zejścia ponownego w te okolice trzydziestu siedmiu groszy, no i tam ponownie pewnie walory odbiją, no i będą chciały wracać znowu pewnie w te rejony sześćdziesięciu czterech, sześćdziesięciu pięciu groszy. Takie fale nam się tutaj mogą tworzyć na wykresie. Jeżeli jednak kolejne sesje przyniosłyby jakieś odbijanie od tego poziomu, no to myślę, że bardziej prawdopodobny byłby powrót znowu w okolice sześćdziesięciu pięciu groszy i tym razem może wybicie tego poziomu, bo będziemy ten ruch wzrostowy rozpoczynać po prostu z wyższych rejonów niż miało to miejsce ostatnio. Wtedy startowaliśmy poniżej czterdziestu groszy, teraz będziemy startować z pięćdziesięciu groszy. Także myślę, że nawet w okolice siedemdziesięciu pięciu groszy moglibyśmy dojść. Ale już podsumowując, na początek skupiłbym się na obserwacji zachowania kursu w najbliższym czasie, no bo tak jak mówię, w przypadku tej spółki ten poziom pięćdziesięciu groszy wydaje mi się, że w najbliższym czasie będzie kluczowy. Jeżeli chodzi o MEDAPP, to wszystko. Zachęcam do aktywności na kanale pod tym materiałem, oczywiście też do subskrybowania kanału i oglądania innych materiałów. Do usłyszenia. Cześć!